Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur, wiem, że jestem alkoholikiem, przepraszam was na momencik. A, zrobimy tego, o, coś takiego, o. Witam, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, bardzo miło mi was powitać. Dziękuję wam za to, że jesteście, dziękuję wam. Dziękuję wam za to, że was mam. Jak widzicie, zaczyna się piękny, ładny dzień, uśmiech na twarzy i do przodu. Już od rana w rozjazdach, już od rana gdzieś jestem. Jak to zawsze, gdy jest potrzeba, jestem po prostu jadę. Dziękuję wam za to, że was mam, moi drodzy. Jestem wam bardzo, ale to bardzo mocno wdzięczny. I oczywiście, jak zwykle na początku, pozdrawiam i przypominam o zostawieniu łapki w górę. Moi drodzy, gdy zostawimy tą łapkę w górę, na dole przesunie w komentarzu się coś takiego jak podbij. Zachęcam was, żebyście tam kliknęli i to podbili. Dzięki temu YouTube będzie promował ten kanał do jak największej liczby osób, pomagając im w tym, żeby mogli żyć, być, funkcjonować, cieszyć się życiem i dochodzić do siebie, żeby ich pokierować, żeby im pomóc, żeby do nich, do nich dotrzeć, bo może już szukają, może już mają mętlik w głowie i po prostu potrzebują więcej informacji. Staram się to robić w taki sposób, jaki potrafię. Jest mi z tym prosto, łatwo, bo dziś mogę to robić. Kiedyś, gdy zaczynałem, też chciałem uzdrawiać, też chciałem pomagać, ale nie rozumiałem do końca, co ja robię. Bo po prostu ja nie piłem, ja byłem trzeźwy, no to <clears throat> właśnie chciałem bardzo, bardzo mocno wszystkim pomagać i uzdrawiać. Dzisiaj wiem, że do tego inaczej podchodzę, patrzę bardziej świeżej, bardziej świeżo na to wszystko i jest mi z tym dobrze. Oczywiście, jeśli jesteście nowi, zachęcam was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, zapoznali się z jego tematyką i również dali znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie, jak i nowi, tak i stali bywalcy, powiedziałem również, no ale dobra. Zachęcam was do tego, żebyście dali mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie, a może jak przez to przeszliście. Dajcie znać w komentarzu, że tutaj jesteście, a napiszcie szpital, o. I do tego jeszcze, moi drodzy, zachęcam was, żebyście zostawili te swoje lustro tutaj, bo ci, którzy wchodzą, ci, którzy szukają pomocy, przeczytają was komentarz, wasz komentarz i być może uda się takiemu człowiekowi pomóc nadzwyczajniej, najnormalniej w świecie. Oczywiście również dużą ingerencją i dużą zasługą waszą będzie to udostępnianie tego na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych, grupach społecznościowych, tak aby to dotarło do jak największej <clears throat> liczby osób, abyśmy mogli pomagać, być, wspierać, pokierować daną osobę, wyjaśnić niektóre sprawy, które po prostu nurtują ludzi, być po prostu tutaj i pomagać sobie nawzajem. To jest bardzo ważne. Ja wam bardzo za to mocno dziękuję z góry. Jeśli chcecie wspierać mój kanał, na dole jest taka zakładka, przycisk, wchodzicie, klikacie, wesprzyj, sami wybieracie poziom wsparcia, za co wam bardzo, bardzo mocno z góry dziękuję.
Moi drodzy, myśl przewodnia na dzień jedenastego grudnia. Lekarze widzą we wspólnocie swego rodzaju terapię grupową. Zgadzając się po <clears throat> części z tą oceną, uważamy razem, <clears throat> że zawęża ona nieco i spłyca istotę naszego ruchu. Określenie terapia grupowa jest właściwe o tyle, o ile uznajemy wspólnotę wyłącznie za środek służący uzyskaniu i zachowaniu trzeźwości. Terapia grupowa oparta bywa na dużej mierze w egoizmie i niejako instrumentalnym traktowaniu ludzi. Jednostka bierze sobie pomoc do pozostałych członków grupy, poniekąd, wykorzystując ich dla swoich potrzeb. A przecież pełne uczestnictwo we wspólnocie nie kończy się na tym, na takim używaniu innych alkoholików. Z czasem zaczynam dawać siebie innym. Pytanie, czy rozumiem i czuję prawdziwą istotę wspólnoty? Medytacja. Nasza choroba sprawiła, że na własnej skórze doświadczyliśmy bólu i tragizmu życia. Poznając najciemniejsze jego strony, doznawaliśmy klęski, trosk, upokorzeń i wyrzutów sumienia. Ale w chwili, gdy powierzyliśmy się opiece siły wyższej, zaznaliśmy spokój i radość, która wszystko odmieniła. Każdy wschód słońca to kolejny dar od Boga, który wykorzystujemy do tego, by służyć Jemu i naszym bliźnim. Mroczna moc przeszłości jest już za nami. Przed nami zaś światło nowego dnia. Modlitwa. Modlę się, abym przyjął dzisiejszy dzień jako dar od Boga. Modlę się, abym mu zań podziękował i radował się z nim. Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień jedenastego grudnia. Lekarze widzą we wspólnocie swego rodzaju terapię grupową. Zgadzając się po części z tą oceną, uważamy razem, że zawęża ona nieco i spłyca istotę naszego ruchu. Określenie terapia grupowa jest właściwe o tyle, o ile uznajemy wspólnotę wyłącznie za środek służący uzyskaniu i zachowaniu trzeźwości. <clears throat> Terapia grupowa oparta bywa na dużej mierze na egoizmie i niejako instrumentalnym traktowaniu ludzi. Jednostka bierze sobie pomoc od pozostałych członków grupy, poniekąd wykorzystując ich dla swoich potrzeb. A przecież pełne uczestnictwo we wspólnocie nie kończy się na takim używaniu innych alkoholików. Z czasem zaczynamy dawać siebie innym. Pytanie, czy rozumiem i czuję prawdziwą istotę wspólnoty? <clears throat> Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. <clears throat> Czy rozumiem i czuję prawdziwą istotę wspólnoty? Tak, rozumiem i czuję prawdziwą istotę wspólnoty. Jedni mogą ją nazywać e, terapią grupową. Ja ją nazywam swoim domem, swoją nową rodziną. Tam, gdzie mogę przyjść, tam, gdzie mogę się otworzyć, tam, gdzie mogę porozmawiać. Tam, gdzie się podzielę swoimi doświadczeniami, swoimi przeżyciami. Tam, gdzie znajdę zrozumienie <coughs> i ukojenie dla mojego, dla moich skołatanych myśli czasem.
Dobroć, szacunek, wzajemna tolerancja, akceptacja, zrozumienie dla każdego, nieocenianie, postaranie się zrozumienie drugiego człowieka, niewykorzystywanie go w żaden inny sposób. Jeśli chcesz, przyjdź, zrób kawę. Jeśli chcesz, przyjdź, porozkładaj krzesło. Wszystko to z dobroci. Po prostu z samej chęci. Owszem, mogę zaproponować. Owszem, mogę pójść, jeśli ktoś mi zaproponuje. Ale nigdy, bo muszę. Musiałem to pić alkohol. Musiałem trzeźwieć na początku. Teraz, teraz, gdy już trzeźwieję, ja mogę ewentualnie chcieć. Chcieć się zgodzić. Chcieć to robić. Co do trzeźwienia, żeby trzeźwieć, to ja cały czas chcę i to robię, bo mi jest z tym dobrze. Ale jeśli chodzi o wspólnotę. Jesteśmy tam, jestem tam w tej wspólnocie po to, żeby pomóc, po to, żeby wesprzeć, po to, żeby zrozumieć, po to, żeby wysłuchać. Szacunek każdemu ode mnie się należy. Czy jest to homoseksualista, ateista, prawosławny człowiek, czy też religijny, czy chrześcijanin, czy, yy, czy czarnoskóry, czy biało, czy, czy, czy Japończyk, Chińczyk, Azjata. Nieważne, kto przyjdzie. Jeśli chce zrobić ze sobą początek, porządek i chce z tym robić, ja go przyjmę z otwartymi ramionami, będę pomagał na tyle, co jestem w stanie mu pomóc. Będę go wspierał, będę z nim rozmawiał, będę z nim. Bo na tym polega siła wspólnoty. Dzisiaj mogę to robić. Już mu powiedziałem na początku, wcześniej też wydawało mi się, że robię coś dobrego. Nie, wcześniej działałem właśnie jako grupa wsparcia. Wcześniej tak to działałem, jako terapia grupowa, o. Wcześniej tak. Dzisiaj do tego podchodzę całkowicie inaczej. Poniekąd się zgadzam, tak? Zgadzam się, bo przychodzimy tam, pracujemy nad sobą. Ja tam idę, pracuję nad sobą. Ale nikogo do niczego nie zmuszam. Chcesz przyjść, chcesz zrób, chcesz nie. Dostosuj się. Choćby nawet głosowania, które się odbywają na naszych meetingach. Kto jest za, kto jest przeciw i to wszystko? Nie. Jeśli ktoś jest przeciw, słuchamy jego argumentów. <clears throat> Bo być może jestem czymś zaślepiony, bo być może potrzebuję dodatkowej dawki wiedzy, bo być może spojrzenie na to właśnie z takiej perspektywy, gdy widzi ten, ten, ten człowiek, będzie odpowiednie dla mnie. Otworzy mi szerzej oczy. Wysłuchanie drugiego człowieka. Nadzwyczajniej, najnormalniej. Szacunek przede wszystkim. Przede wszystkim szacunek dla takiego człowieka. Nie ma innej drogi. Ja dzisiaj to wiem. Wspólnota to jest miłość, braterstwo, szacunek. Zrozumienie.
Wspólnota ponad podziałami. Tak powinno to wszystko wyglądać. Nie ma, bo ty jesteś z tego, ty jesteś z tego, ty jesteś taki, ty owaki. Nie ma. Fajnie, że jesteś. Bardzo się cieszę, że przyszedłeś. Jak miło ciebie zobaczyć. Przecież jeśli ktoś przychodzi do nas, to sam lecę. Chcesz kawę, herbaty? Sam wstaję i robię. Nie, nie mówię mu, ym, będziesz miał za tydzień dyżur, albo ktoś tam z, i ktoś mi powie, ty masz dyżur, będziesz tam robił. Nie, no sorry, ewentualnie ja mogę chcieć. Przyjdę z dobroci, z tego, że z dobroci. Z chęci. Mogę to zrobić. Na tym polega wspólnota. Nie na rozkazywaniu. Nie, bo masz robić tak i tak, bo inaczej nie. Nie. Fajnie, że jesteś. Fajnie, że jesteś, mój drogi przyjacielu. Bardzo się z tego powodu cieszę. Tak samo jak mnie przywitali, tak samo i tutaj. Też mi zrobili kawę, też mi podali herbatę. To są pierwsze takie gesty i nikt ode mnie nie wymuszał, żebym na przykład ja miałem robić cały tydzień i koniec. Nie. Kto chce, przychodzi i robi. A jeśli nie, to tam stoi czajnik, tam jest kawa, tam jest herbata. Masz ręce? Proszę bardzo, zrób sobie, przyjacielu, ja ci szafki nie zamykam. Na tym polega wspólnota, moi drodzy. Dla mnie to jest wspólnota. Wspólnota ponad podziałami. Szacunek, tolerancja, akceptacja, zrozumienie i pomoc w miarę moich możliwości. Na tym polega dla mnie wspólnota. Tak, tam przychodzimy, pracujemy, ale to nie tylko tam są zajęcia grupowe, bo przecież wychodzimy, utrzymujemy kontakty, dzwonimy do siebie, rozmawiamy w błahych sprawach. Cześć, jak się czujesz? Nie słyszałem cię, czy wszystko u ciebie w porządku? Nie tylko na meetingach, ale też poza meetingami. Jestem członkiem tej rodziny i jest mi z tym dobrze. I się bardzo cieszę, że mogę właśnie dzisiaj ten temat tak poszedł, że mogę to powiedzieć. Zarzucają mi tradycję jedenastą. W żadnym przypadku nie łamię żadnej tradycji jedenastej. Ja mówię o wspólnocie, mówię o sobie. Daję taką pomoc, jaką jestem i takimi czynami, jaką mogę to zrobić. Bo jest mi z tym po prostu dobrze. Bo uważam, że to robię słusznie. Bo chcę to robić przede wszystkim. I nie na pokaz, tylko z tego, że po prostu chcę innym pomagać. Pomoc. Pomoc i ratunek dla drugiego człowieka jest dla mnie bezapelacyjny, ale też nie za wszelką cenę. Niestety. Bo niektórzy przychodzą po prostu Przychodzą, bo nadzwyczajnie, nie będę kłamał, może chcą wykorzystać, może chcą ogłupić. Znam te schematy. Znam te schematy, sam je przerabiałem. Ja oczywiście tego nie robiłem, ale co niektórzy już mi dali, to i pokazali. Ale i tak mimo wszystko życzę wszystkiego najlepszego takim ludziom. Niech sobie robią. Niech trzeźwieją na swój sposób. Ja im życzę dużo zdrowia, naprawdę. Nie życzę im nic złego. Bo wcześniej czy prędzej ich zachowanie samo ich zweryfikuje. Ja coś o tym wiem, bo sam to przerabiałem. Dziękuję wam, moi drodzy, że byliście. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o komentarzu, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o udostępnianiu, podbijaniu, o wspieraniu. Dziękuję wam za to, że jesteście. Życzę wam przepięknego, miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, moi drodzy. Kocham was. Po prostu nadzwyczajnie was kocham. Do zobaczenia, do kolejnego. Pa, pa!